Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak szybko przemieszcza się tłok w silniku. Oczywiście ma na to wpływ kilka ważnych parametrów, także zapraszam. Pamiętajcie, iż wał wykonuje dwa obroty na jeden obrót wałka rozrządu, czyli wałek rozrządu kręci się z prędkością o połowę mniejszą niż wał korbowy. Mając tutaj 2000 obrotów na minutę, wałek ma obrotów 1000 i w zależności jaki jest skok tłoka, czyli od centralnego punktu wału korbowego do sworznia stopy korbowodu, odległość razy 2, ponieważ skok tłoka jest w tą i w tą stronę od środka, czyli tutaj mamy odległość 22 mm, więc skok tłoka będzie wynosił 44 mm. I im mniejszy ten skok tłoka będzie, tym teoretycznie silnik może kręcić wyższe obroty, ponieważ prędkość tłoka będzie mniejsza. I w formule, czy też silnikach wyczynowych stosuje się ten skok krótki, ale oczywiście wpływa to na żywotność silnika. Także już tutaj macie odpowiedź, dlaczego silnik 110 cm³ 152 FMH kręci niższe obroty niż silnik 147 FMD, czyli 70. Także wiemy, że wał korbowy kręci się z stałą prędkością, również wałek rozrządu. Te dwie rzeczy łączy łańcuszek rozrządu, więc ta prędkość zawsze będzie stała dla obydwu elementów. W cylindrze chodzi nasz tłok ruchem posuwisto-zwrotnym i ruch obrotowy z wału korbowego jest zmieniany w ruch posuwisto-zwrotny przez korbowód. W górnym martwym punkcie zawsze tłok będzie wyhamowywać do zera, więc jego prędkość obrotowa w górnym martwym punkcie wynosi 0 km na godzinę przy 2000 obrotów na minutę. Te wartości oczywiście są zmyślone i dokładna wartość tej prędkości obrotowej dla danego silnika będzie zależna od skoku tłoka, czyli od punktu osi wału korbowego do punktu osi stopy korbowodu. Przy połowie ruchu tłoka między górnym martwym punktem a dolnym martwym punktem zawsze ta prędkość będzie najwyższa. Bierze się to po prostu z czystej fizyki, ponieważ wtedy mamy, jakby to powiedzieć, największą zębatkę w rowerze, ponieważ ta średnica tego ruchu góra-dół się zmienia. I w połowie drogi z górnego martwego punktu do dolnego martwego punktu będzie ruch tłoka najszybszy. Przyjmijmy 20 km na godzinę. Następnie w dolnym martwym punkcie znów prędkość tłoka będzie wyhamowana do 0 km na godzinę. I prędkość tłoka mniej więcej wygląda w ten sposób. Tutaj mamy zrobiony wykres, czyli 0 km na godzinę oraz 20 km na godzinę przy prędkości obrotowej 2000 obrotów na minutę. I zobaczcie, te 20 km na godzinę zawsze tłok będzie osiągał w połowie swojego skoku z górnego martwego punktu do dolnego martwego punktu. Kolejno z dolnego martwego punktu do górnego martwego punktu. I tak na przemian. I im większy skok tłoka będzie, tym ta prędkość będzie większa. I im mniejszy skok, ta prędkość tłoka będzie niższa. A im większy skok, tym ta prędkość będzie wyższa. Także na razie.